A teraz jesteśmy na terenie lokalnego centrum handlowego. O, tu są takie sklepy, tu jest taki też podobny jak tamten supermarket, jest prawie to samo. Tutaj jest no też sklep z alkoholem. Tak mniej więcej to wygląda. Można tam alkoholka kupić. Europejski i tutaj miejscowy. Tutaj apteka. Jeden z najlepszych biznesów, jakie ludzie tu robią. Tu można widzieć te motocykle, które tutaj służą jako taksi. To się nazywa boda boda. I wożą cię za małe pieniądze tam, gdzie chcesz. A tu jest główna ulica. Jak widać, te główne ulice tutaj wszystkie są nieasfaltowane. Tak to wygląda. Są brudne, są zaśmiecone. Tak to wygląda. Tyle, że tam w dali te palmy osładzają ten widok. I tu jest mnóstwo takich małych sklepików, gdzie można kupić to, co najpotrzebniejsze. No tutaj otwarli niedawno też po prawej stronie też nowy tak zwany supermarket. W tych marketach jest dokładnie to samo. Nie ma żadnej różnicy w wyborze. Ale taka już jest tutaj tradycja. Tak ci ludzie odbierają to życie. Nie mają specjalnie nowych idei. Chcą sprzedawać to, co inni już sprzedają. Nie zawsze to się udaje. Tutaj można zobaczyć fryzjer, zakład fryzjerski. Co jest ciekawe, w tym zakładzie fryzjerskim nie są włosy strzyżone. Można się ogolić, można włosy umyć. Panowie mogą się ogolić na łyso, a panie, panie też się często golą na łyso, bo tu są naj, najczęściej noszone peruki na głowach albo wiążą tam tak sztuczne włosy. To nie wiem, jak to się nazywa, ale wy pewnie wiecie. I tak tutaj to wygląda. Tutaj można... Mambo. Tu można kupić jarzyny. Kupujemy tu często. Pomidory są bardzo ładne, ananasy też i tanie. Duży ananas kosztuje jakieś pięćdziesiąt centów. A tu kupujemy chleb. To jest właśnie to, co mówiłem wam wcześniej. W tym małym sklepiku kupujemy chlebek, który jest dobry i pewnie go zaraz też kupimy.
O, a tutaj jest taki następny sklep, gdzie robimy też często zakupy. Ten pan jest z nami zaprzyjaźniony już od dawnego czasu, bardzo miły. Tu kupujemy takie wszystkie potrzebne rzeczy. Olej, jajka, napoje, chlebus czasami też. Tak, tak to wygląda, możecie zobaczyć. Świetne odmiany grochu i ryżu. Mambo. Pan jest bardzo miły człowiek. Tu są praktycznie sami mili ludzie. Uśmiechnięci, zadowoleni. Lubimy się po prostu. Tu takie rzeczy można kupić, które są potrzebne w tych małych sklepach. Wszystko to, co potrzebne jest do życia, jest tutaj na miejscu. Nie musimy daleko biegać. I tak wygląda ten mały sklep. Dobry. Tu jesteśmy w sklepie z narzędziami i ze wszystkim, co można kupić, co jest potrzebne do domu. Przychodzimy tutaj często, jeśli czegoś potrzebujemy. My kupiliśmy takie duże nożyce do trawy. To trzeba ją czasami przecinać, to my zrobimy to sami. A tu co można kupić? Można kupić piły, można kupić pędzle, można kupić żarówki L E D, można kupić gips, farby, wszystkiego po trochę. Chciałem wam tylko pokazać, jak to wygląda. A tu są ten nasz personel. Very, very nice people from Tanzania. Znamy tych ludzi, przychodzimy i kupujemy tutaj. Oni są bardzo mili, very, very nice. Asante sana. Tak to wygląda. A tutaj taki najbardziej znany lokal na naszej ulicy, Geza Fast Food. I tu można zamówić i zjeść takie różne rzeczy, na przykład jak mishikaki, chipsy. Chipsy to są frytki, a mishikaki to jest takie pomieszanie mięsa, to jest tylko mięso wołowe praktycznie. Mięso zmieszane z frytkami, trochę jakiejś tam sałaty. I tutaj ludzie też spędzają czas i jedzą. Tutaj są pozamykane dzisiaj sklepiki. Tu nie wiadomo, kiedy są otwarte. Raz są otwarte, raz są zamknięte.
Tutaj się pracuje praktycznie przez cały tydzień, więc ci ludzie robią sobie wolne, kiedy chcą. Te sklepy są czasami otwarte przez trzy tygodnie non-stop, a czasami potem przez pięć dni zamknięte. A tam też sobie ludzie siedzą, tam jest jakaś taka buda, nawet nie wiem, co tam jest, chyba jakieś ubrania. A tam taki wielki zbiornik na wodę, żeby ją spiętrzyć, żeby ciśnienie wymusić. I tak. Mambo Rafiki! Tu jest taki nasz zaprzyjaźniony sklep, gdzie kupujemy często. Bardzo mili ludzie. O, tam można zobaczyć też taki budynek nieduży, bo gdzie tam jest ten dry cleaner i tam ludzie, jeśli nie chcą prać czegoś ręcznie, to przychodzą i korzystają sobie z pralek. Nie wiem, ile to w tej chwili kosztuje, ale to się można dowiedzieć. Pewnie nie jest to zbyt drogie. I tak to wygląda. Tam, ma, tam można też zobaczyć tych boda boda jeźdźców na motorach, którzy tu pracują jako taksi. Tutaj się gromadzą po dwóch stronach ulicy z tymi bajaji, o których już coś tam wcześniej mówiłem, ale to jeszcze pewnie więcej będzie to widać i będę mógł tam więcej opowiedzieć. W tej chwili nie ma zbyt dużo, ale jeśli ktoś potrzebuje, te usługi nie są drogie. To jest takie miejscowe, tanie taksi. Tu właśnie przyjechało Dala Dala. Dala Dala są takie autobusy komunikacji miejskiej. To są busy, które mają czterdzieści pięćdziesiąt lat, gdzieś tam z Japonii, albo też z Singapur, albo tam tych wszystkich innych azjatyckich krajów. Ta komunikacja jest nimi bardzo tania, to płaci się za taki przejazd między dwieście a, a czterysta szyling. Nie jest to zbyt wygodne, ale tanie.